Neviim Rishonim, Shmuel, Druga Księga Samuela, rozdział dziesiąty, jeden. Zdarzyło się następnie, że umarł król Amonitów, a objął rządy po nim syn jego Hanun. Dwa. Pomyślał wtedy Dawid, okażę się uprzejmym względem Hanuna, syna Nachasza, tak jak uprzejmym się okazał względem mnie ojciec jego. Posłał tedy Dawid, aby go za pośrednictwem sług swoich po ojcu jego pocieszyć. I tak przybyli słudzy Dawida do ziemi Amonitów. Trzy. Rzekli jednak książęta amoniccy do pana swego, Hanuna: alboż mniemasz, że dla uczczenia ojca twego posłał ci Dawid pocieszycieli? Czyż nie raczej w tym celu, aby miasto zbadać i wypatrzeć, aby je następnie zburzyć? Posłał Dawid sługi swoje do ciebie? Cztery. Ujął tedy Hanun sługi Dawida i kazał im ogolić po głowie brody ich i szaty ich do połowy poobcinać, aż po siedzenia ich, po czym ich puścił. Pięć. Gdy doniesiono o tym Dawidowi, wysłał im naprzeciw. Zostali bowiem mężowie ci srodze zelżeni i polecił im król: zostańcie w Jerycho, aż odrosną wam brody, po czym wrócicie. Sześć. Zobaczywszy tedy Amonici, że osławili się u Dawida, posłali ciż Amonici i wynajęli sobie Aramejczyków z Bet Rechob i Aramejczyków z Coby, dwadzieścia tysięcy pieszych, a nie mniej tysiąca ludzi oraz ludzi z Tob, dwanaście tysięcy ludzi. Siedem. Usłyszawszy o tym Dawid wyprawił Joaba wraz z całym wojskiem najdzielniejszym. Osiem. Wystąpili tedy Amonici i uszykowali się do bitwy przed samym wejściem do bramy, podczas gdy Aramejczycy z Coby i Rechobu oraz ludzie z Tob i Maachy oddzielnie na polu stali. Dziewięć. Widząc Joab, że zagraża mu napad z przodu i z tyłu, wybrał ze wszystkich doborowych Jeszeela i wyszykował się przeciw Aramejczykom. Dziesięć. Resztę wojennego ludu oddał pod dowództwo Abiszaja, brata swego, i uszykował ich przeciw Amonitom.
jedenaście. Przy czem zarządził: jeśli by mieli przewagę nade mną Aramejczycy, przybędziesz ty mi z odsieczą. Gdyby zaś mieli przewagę Amonici nad tobą, pójdę ja mu na odsiecz tobie. dwanaście. Bądź mężnym, a waleczny mężnie, walczymy mężnie za lud nasz i za miasta Elohim naszego. Jahwe zaś niechaj uczyni, co za dobre uzna. trzynaście. I tak wystąpił Joab wraz z ludem, który miał przy sobie, do boju z Aramejczykami i pierzchnęli przed nim. czternaście. Widząc zaś Amonici, że pierzchnęli Aramejczycy, pierzchnęli również przed Abiszajem i cofnęli się do miasta. Joab jednak, zaniechawszy Amonitów, powrócił do Jerozolimy. piętnaście. Gdy widzieli Aramejczycy, że pobici zostali przez Jeszaelitów, ściągnęli znów razem. szesnaście. I wysłał Hadarezer i kazał wyprowadzić Aramejczyków z drugiej strony rzeki. Przyciągnęli oni do Helum, Helam, a Szobach, wódz wojsk Hadarezera, na czele ich. siedemnaście. Gdy doniesiono o tym Dawidowi, zgromadził on wszystkich Jeszaelitów, a przeprawiwszy się za Jordan, przybył do Helam. I uszykowali się Aramejczycy przeciw Dawidowi i wydali mu bitwę. osiemnaście. Ale pierzchnęli Aramejczycy przed Jeszaelem, przy czym zabił Dawid Aramejczykom siedemset koni zaprzęgowych i czterdzieści tysięcy jeźdźców. Szobacha też, wodza hufców tego jego, zrzucił tak, że umarł tamże. dziewiętnaście. Widząc wtedy wszyscy królowie podlegli Hadarezerowi, że ponieśli klęskę od Jeszaela, zawarli pokój z Jeszaelitami i hołdowali im, i obawiali się już Aramejczycy dopomagać nadal Amonitom.